Dziewięćdziesiąt pięć lat, a tyle liczy już sobie dwudziesta pierwsza, to niezmiernie sędziwy wiek. Dzięki zapisom Otylii Tosio prowadzonym z benedyktyńską dokładnością przenieśmy się w przeszłość. pierwszego września tysiąc dziewięćset jedenastego roku, kiedy Polska była pod zaborami, a Lublin leżał w guberni rosyjskiej, po raz pierwszy w murach naszej szkoły zabrzmiał dzwonek. Tajny Komitet Opieki Szkolnej otrzymał od władz rosyjskich pozwolenie na otwarcie dwóch klas. W komitecie prowadzącym szkołę zasiadały Tekla Jarmuszewiczowa, Irena Ciświecka, Aniela Krause, Zofia Turczynowicz, Zofia Tymińska, Irena Śliwicka i Maria Urbanowiczowa. Szkołę prowadzono w duchu patriotycznym. Naówczas mogły uczęszczać do niej tylko dziewczęta, które nauczano potajemnie historii i geografii Polski. Zapoznawano je z wielkimi dziełami literatury polskiej. Tę datę powinni pamiętać wszyscy nauczyciele, uczniowie i absolwenci dwudziestej pierwszej. dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Tego dnia nadano szkole imię Królowej Jadwigi.